Jedziemy. Pierwsza przejażdżka od zimowych półmaratonów po trzytygodniowej chorobie. Let's go!
Witajcie. W dzisiejszym odcinku przedstawię Wam sakwę, którą akurat udało mi się zamontować w rowerze. Trochę to trwało, bo jednak musiałem zebrać się w sobie i tak naprawdę ruszyć już z przygotowaniami do, do, do Wisły i do zmian w rowerze, które, które przewidziałem. Przepraszam za ten odklejony pasek taśmy izolacyjnej, już jest to wszystko poprawione. Tak jak widzicie, rama jest już wyposażona w sakwę. Wygląda ona dla mnie oczywiście idealnie. Nie ma tutaj rzeczy, która by mi nie pasowała, tudzież jak gdyby nie pozwalała spokojnie jeździć. Tutaj akurat testuję zamki. Zamki są nowe, działają idealnie. Zastanawiam się jeszcze nad jakimś lubrykantem dla, dla poprawy ich działania w dłuższym okresie czasu. Tutaj możecie zobaczyć to, co było dla mnie najważniejsze, a mianowicie te rzeczy, które do tej pory woziłem w kuferku, chciałem montować, czy montować, zapakować do, do, do sakwy. I to mi się udało. Te rzeczy, które tutaj widzicie, zmieściły się do sakwy. Było tutaj jeszcze oczywiście bielizna na zmianę, jak również skarpetki. No i, no i w zasadzie to wszystko. Krem, krem Nivea i tak dalej i tak dalej. Rzeczy takie typowo toaletowe. Zmieściło się to idealnie. Oczywiście nie było tyle miejsca jak w kuferku, bo kuferek jednak jest dwunastolitrowy, a ta sakwa ma gdzieś po wypełnieniu całkowitym osiem i pół litra do dziewięciu. Tutaj akurat jest kurtka, która w kuferku mi się mieściła, natomiast w sakwie niestety już nie mogłem jej <laughs> ulokować. Tak samo jak pojemnik szklany, który też woziłem do pracy akurat z posiłkiem. Obecnie już tego nie robię, tak więc nie będę musiał go ze sobą targać.
E, tak więc, tak więc te dwie rzeczy całkowicie odeszły mi do, do jak gdyby lokowania w, w sakwie. Jak widzicie, sakwa jest wyposażona oczywiście w punkt, znaczy punkty montażowe, nie punkty montażowe, tylko e, punkty, gdzie można wsunąć rzepy. Ja mam również e, miejsca ze śrubami, gdzie mógłbym tą sakwę zamontować, natomiast ja nie będę z nich korzystał, nie chcę po prostu przebijać ani dziurawić tej sakwy. Niech jest jak jest obecnie, zobaczymy, co będzie później. Sakwa oczywiście jest przez Pawła, który mi to wykonywał, wyposażana też w gumę. Można u góry, na, na górnej rurze po prostu wyposażyć ją w gumę i po prostu inaczej to zamontować. Ja chciałem jednak opaski z rzepami. Tutaj widzicie odległość, którą mam do, do korby, do, do zębatek. Tutaj również to, co wskazuję obecnie palcem, to miejsce, które jak gdyby chciał <laughs> zutylizować Paweł, czyli zapytał mnie, czy nie chce czasem przyciąć tej, tej sakwy. Natomiast ja tego nie chciałem, ponieważ ja mam rozmiar ramy S, to jest pięćdziesiątka w Ninerze i ona jest mała, po prostu nie ma, nie ma tam za dużo miejsca, także każdy centymetr się liczy. E, tak więc tam mogę sobie po prostu wsadzić klucze, pompkę e, i, i, i dętkę w, akurat w ten trójkącik tam mały. E, tutaj, jak widzicie, e, wypełnienie, e, są dwie kieszonki, e, jest kolor czerwony, czyli łatwo odszukać e, zgromadzone tam rzeczy. Tutaj akurat mam też insulinę w tym fioletowym e, pojemniku. Tam miałem też pompkę, zapasową latarkę i mocowanie do latarki. W środku też akurat, jak za chwilę zobaczycie, mam ochraniacze do stóp, bo nie wiedziałem, czy będzie, czy będzie zimno, czy nie. Akurat to jest moja pierwsza przejażdżka sto kilometrów, tak więc, tak więc po prostu wziąłem je dla bezpieczeństwa. A też wspomniałem w jednym z filmów, że zawsze muszę je ze sobą wozić, no i wiozłem. A teraz zostawiam Was tak naprawdę już z tym, co, co tam sobie będę paplał, no i zobaczycie, jak się będę te, też męczył podczas tych stu kilometrów, bo no nie był to łatwy, łatwy dystans do pokonania po, po tak długiej przerwie, no i po chorobie trzytygodniowej. Także miłego seansu, trzymajcie się.
Witajcie moi drodzy, mamy trzeciego marca, e, niedziela, e, jest już ciepło, w zasadzie prawie wiosna.
Prawie wiosna, a szóstego marca szukałeś kurtki zimowej, tak? Dobra, lecimy dalej. Na razie.
Powiem wam, że przez ostatnie trzy tygodnie dopadło mnie jakieś grypsko, zaraz po pięćdziesięciu kilometrach.
które zrobiłem. We wtorek po tym wydarzeniu po prostu koleżanka zaczęła ostro kaszleć w pracy. Automatycznie przeszło to na mnie i nie wiem, co to było, czy jakaś grypa, czy cokolwiek innego, ale po prostu umęczyło mnie strasznie. Także dopiero teraz jestem pierwszy raz na rowerze, w zasadzie w tym roku. Wczoraj zrobiłem tylko dziesięć kilometrów biegu na takie przetarcie. No i zaczynam przygotowania do Wisły. Jak mogliście zobaczyć, założyłem już sakwę. Spisuje się rewelacyjnie. Pierwsze odczucia są takie, że jest to niesamowite po prostu, jak ten rower jest teraz wyważony. Na razie jeszcze nie ściągam bagażnika, chcę go zostawić w razie W, gdyby coś się tam wydarzyło w trakcie użytkowania sakwy.
Jednak zdecydowałem, że i tak go zdemontuję, także let's go.
Natomiast na tę chwilę po prostu jest super. Jest ona mega pojemna i powiem szczerze, że ja już teraz, jadąc na Wisłę, nie będę zabierał tego całego majdanu, który zabrałem poprzednio, gdzie zabrałem hamak, który ważył prawie dziewięćset gram, a którego w życiu nie użyłem. W zasadzie tylko go przetestowałem przed Wisłą i to było wszystko.
No i po tym jakże uroczym wstępie i przywitaniu ruszamy w drogę. To była długa droga i tak naprawdę niełatwa. Nogi mi paliło, zwłaszcza uda. Tak jak widzicie tutaj sakwa nie, o, nie ociera mi o, o, o uda, ale ja jestem z rocznika, kiedy Jean-Claude Van Damme e, kazał każdemu trenować szpagaty, także byłem jednym z tych, który właśnie te szpagaty trenował i był w nich bardzo dobry. Także lecimy, lecimy, let's go.
Mam przejechane trzydzieści pięć kilometrów. Średnia nie jest zabójcza, bo w zasadzie no nie jeździłem chyba od, od listopada zeszłego roku. Jakie są moje pierwsze odczucia z sakwą w ramie? Powiem wam, że za długo zwlekałem, żeby ją po prostu zamówić. Bałem się, bo na forach jak zwykle były opisy, że uwa-, uwaga, uwaga, bo na wietrze będziesz jak żagiel. Wiecie co, e, jadę, jest teraz trochę wietrznie i nie czuję tego w ogóle, a poza tym ja już jestem i tak przyzwyczajony, bo e, kufer Kufer i tak był e, przeogromny i on tak samo jak w zasadzie ta sakwa mógłby e, służyć jako żagiel i ja tego, ja tego w ogóle nie odczuwałem, także myślę, że ten e, powód, dla którego ktoś miałby nie wybierać sakwy w ramę, całkowicie odpada. E, rower jest inaczej wyważony, po prostu jedzie się tak, jakbyś nic nie miał na rowerze, żadnego, żadnej torby podsiodłowej, e, żadnej, e, żadnego bagażnika, sakw i tak dalej. i tak dalej. A wiem, co mówię, bo jeździłem i z sakwami, przejechałem wzdłuż morza na krosie. E, mega, mega jazda, bo rower był mega obciążony z tyłu, zakopywał się w piachu totalnie. Ja wiem, że opony mogłyby być większe i nie, nie byłoby żadnego problemu, jasne. No ale, ale po prostu to odczuwam na tę chwilę. Sakwa podsiodłowa. Jeździłem z sakwą podsiodłową w szosie, też załadowaną po brzegi. Eee, I tak naprawdę bujała się, czułeś to z tyłu, czułeś po prostu na, na siedzeniu. Owszem, są różne odczucia, jeden tego w ogóle nie czuje, zależy też jaka sakwa podsiodłowa, bo są dobre sakwy, które trzymają się mega mocno, nie ruszają w ogóle, albo ma ktoś stelaż zamontowany, także to też nie będzie go dotyczyć. Ale mnie to wkurzało. Słuchajcie, jadę sobie trasą, którą zazwyczaj jeździłem po pracy, żeby sprawdzić, jak moja forma rowerowa, i dobrze nie jest. Jednak ta choroba odcisnęła na mnie swoje piętno, no i pierwsza przejażdżka na rowerze, także czuję każdy aspekt rowerowego życia. Dupa, nogi, wszystko. Ale lecimy, nie ma co się poddawać. Let's go! No i czuję uda. To trochę się przytyło. Jest co ciągnąć. Mimo że nie mam tego kufra, no to jednak waga robi swoje. Nie da się tak zrzucić. Nawet, nawet biegając półmaratony w sobotę i w niedzielę przez te dwadzieścia pięć razy, to, to nic to nie zmieniło.
Przyznaj się, młody, że jesz jak opętany.
Nadal człowiek jest kluseczka. No jest trochę zapasu, widzicie. Ciężko, pod górki, ciężko się jedzie. Słaby, cienki jestem jak bolek. Ale patrzcie na tą pogodę. Czy może być piękniej? Nie może być. Nie może być, ludziska. Lecimy! Dobra. Koniec tego wariactwa. Let's go. Let's go.
Ojej, ale ból. Nie wiem, ile dzisiaj zrobię, mam czterdzieści jeden przejechane dopiero, ale jest męka. No niektórzy są stworzeni, żeby się pomęczyć. Mamy prawie czterdzieści pięć kilometrów. Tempo jest leszczowe, ale kogo to obchodzi? Jedziemy. Nie wiem, ile dzisiaj zrobię, czy siedemdziesiąt pięć, czy sto. Zobaczymy. Jak zwykle ambicja może mnie zabić. Jednak się tym nie przejmuję. Lecimy. Nie powiedziałem wam, że założyłem sobie nową owijkę. Jak na pierwszy raz to myślę, że dobrze mi wyszło. No i zamontowałem sobie e, takie wkładki żelowe. No właśnie takie. No i powiem wam, że spisują się nieźle. Nie odczuwam żadnych drgań ani tego typu rzeczy. No zobaczymy, jak będzie w trakcie użytkowania.
dziesiątego lutego biegłem stamtąd. Tam. No to niesamowite, że kiedyś na rowerze było mi ciężko przejechać do Pyrzowic, a później przy odrobinie ambicji po prostu tam pobiegłem. Dobra. No przekroczyliśmy granicę pięćdziesięciu kilometrów. Czuję się w miarę okej. Zatrzymałem się jakieś pięć kilometrów e, wcześniej na, e, na przystanku, żeby sobie trochę odpocząć. No bo powiem wam, że ta pierwsza jazda, no to miodu nie ma. <laughs> Miodu nie ma, ale będzie lepiej. Jesteśmy w Sęczowie. No i jedziemy dalej. Zobaczymy, ile wyjdzie. Let's go. Ktoś chyba ma zagrodę dla koni. Uwielbiam takie miejsca. Mógłbym tutaj siedzieć z kawą i po prostu delektować się tym widokiem. Ale jedziemy dalej. Mamy pięćdziesiąt dwa kilometry. Let's go. Mamy siedemdziesiąt kilometrów. Stąd do domu taką najszybszą drogą zostałoby mi z jakieś piętnaście. Wiecie, ale to nie byłbym ja, no. Już jest plan na stówkę, no. Zobaczymy, jak to, jak to dzisiaj pójdzie. Bo powiem wam szczerze, że miodu nie ma, jeżeli chodzi o nogi i formę. Ale jedziemy, let's go, let's go!
No zbliżamy się już prawie do dziewięćdziesiątego kilometra. Nie powiem, żebym się czuł doskonale, ale proces adaptacji przebiega dobrze, no. Generalnie im więcej będzie jazd, tym będzie lepiej, także lecimy. A w zasadzie jedziemy. Let's go. Myślałem, że się nie uda, ale, ale udało się. No, dokręcamy już do setki. Niewiele zostało, no i kończymy ten dzień. Sukces! Udało się. Przejechaliśmy dzisiaj sto kilometrów. W zasadzie nie był to mega dzień. Nogi trochę na podjazdach mnie bolały. Nie wiem, czy to jest efekt akurat tego, tej choroby, czy po prostu tego, że nie jeździłem aż tyle. No ale to początek sezonu, dla mnie przynajmniej. Także ruszamy z kopyta i sto kilometrów pierwsze za mną. Sakwa spisała się rewelacyjnie. Teraz już w zasadzie mogę zdemontować bagażnik, bo tego się obawiałem, że coś pójdzie nie tak i będę musiał po prostu e, no, wrócić do bagażnika i do kuferka. E, największe obawy miałem też do tego, żeby e, sakwa nie była, że tak powiem, przetarta przez, przez korbę, przez dwie zębatki. Nie ma to miejsca zasadniczo, raz mi tylko po prostu się przesunęła i troszeczkę, troszeczkę się ubrudziła, natomiast nic, nic znaczącego. W zasadzie już później nie miało to miejsca, także być może po prostu za bardzo ją rozepchnąłem kluczami i dętką, także będę musiał na to tylko uważać. No i tyle. No super się jechało. Jak ściągnę ten bagażnik, czyli te pięćset pięćdziesiąt gram, to będzie, to będzie myślę jeszcze lepiej, jeszcze po prostu wygodniej się będzie jeździć. Także zero oporów powietrza, nie ma czegoś takiego, że działa jak żagiel. Jechałem też w wietrze, nie było problemów, także myślę, że będzie tylko, tylko dobrze. Trzymajcie się i do następnego, na razie.